Cześć, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Łukasz Dziurek i też będę na Pyrkonie. To już w piątek, sobotę, niedzielę szesnastego czerwca zapraszam Was, bo pierwszy raz, uwaga, na tym ogromnym evencie cosplayowym będzie sekcja Lego. Co za tym idzie? Za tym idzie, że będą świetni Lego tuberzy, a przede wszystkim będę też ja z moimi robotami zbudowanymi z Lego. Pewnie zastanawiacie się co? No oczywiście Star Warsy, czyli autonomiczne albo sterowane zdalnie Javy. Pewnie wiecie, że to są Javy, bo jeden tutaj już stoi gotowy. Podjadę sobie nim troszeczkę. Oczywiście nie będę zdradzał wszystkich jego funkcji, bo tym będziecie bawić się właśnie wy. Jeżeli mnie znajdziecie w takiej zakapturzonej postaci ze złotą czaszką, podejdźcie, zagadajcie, a na pewno będziecie się mogli tym pobawić. I to nie wszystko, co na Was przygotowałem, bo jeszcze będę miał takie wielkie, mechaniczne ramię, również zbudowane z klocków Lego, może troszkę ciężkie, ale nie szkodzi. Zapraszam, nie wstydźcie się, porozmawiajmy o robotyce, o klockach Lego, a przede wszystkim o największym festiwalu, jakim jest Pyrkon. Czeka nas świetna zabawa, ja jeszcze będę budował, bo mnie dużo pracy czeka i mam nadzieję, że spotkamy się w Poznaniu. Trzymajcie się, a ja idę dalej pracować. A ty, sio.